Siemaneczko widzowie, na dzisiejszym odcinku specjalnym między innymi z Counter-Strike'a z konkurencjach zmierzą się widzowie oczywiście z mojego Discorda. Konkurencje oczywiście zaraz zobaczycie, e, ale między innymi będą walczyć o skiny, będą walczyć o skiny i zrobimy to w bardzo podobny sposób, co oczywiście zrobił to Izak, bo od niego oczywiście się inspirowałem. Inspiracja oczywiście oznacza, że podjebałem od jeden do jeden, praktycznie konkurencje się powtarzają, aczkolwiek jedna rzecz yy, na filmie, że tak to powiem, Izaka była słaba, a między innymi były to dropy. Także dzisiaj, na dzisiejszym odcinku, tak samo każda osoba wygra, ale nie skrzynkę, a znaczy nie skrzynkę, a skina w postaci oczywiście otwarcia na naszej najlepszej stronie G cztery Skins. E, w tym momencie podświetla wam się, że tak to powiem, lista, za jakie miejsca, a was zapraszam już oczywiście na materiał. E, także tak się prezentują nasi uczestnicy. Mamy oczywiście dziesięciu uczestników i oni zmierzą się w różnych konkurencjach, aby wygrać, z, że tak to powiem, możliwość otwarcia skrzynki. A widzieliście, jakie skrzynki to są, a jeżeli chcecie wziąć oczywiście udział w takim między innymi losowaniu i znaleźć się tak jak tutaj szczęśliwcy w tym gronie, to wystarczy, że będziecie na moim Discordzie i będziecie bacznie obserwować, co się na nim dzieje. Dobra, no to co? E, e, kończymy rozgrzewkę i startujemy, tak? Także witam Państwa. Rozpoczynamy w takim razie pierwszą kategorię. Pierwszą kategorię, pierwsze zadanie. Pierwszym waszym zadaniem będzie zabicie siebie samych. I macie na to czas od teraz.
Nie ma Friendly Fire, Mati, mówiłem ci!
Nie ma Friendly Fire, wiem o tym dobrze. Ale możecie, ale jest fall damage na przykład.
Aha, że zabicie się.
I oczywiście trzy ostatnie osoby, które przeżyją, przegrywają. Także ja będę sobie tutaj chodził, elegancko patrzył. W tym momencie szaszłyk B B P już jest bezpieczny. Co prawda nie mówiłem wam, żebyście kupowali granaty, ale trudno. Okej, okej, zobaczmy co, kto tutaj zostanie ostatnich. Jest w tym momencie jeszcze Waler, jest Blitzcrank, jest Baku i jest Dawid Skins. Okej, stop! Czekaj, dobra, w sumie nie stop. Blitzcrank. No i kto? Nie, jeszcze tutaj Baku. Próbuje, próbuje, próbuje się zabić. Uwaga, uwaga. Kto będzie? Także, no niestety, Baku, nie proszę mnie nie zabijać. Ty będziesz osobą, która wygrała, wygrała, wygrała Milspeka, następny będzie Dawid, a na końcu bodajże był Blitzcrank, tak? Także przechodzimy już oczywiście na stronę. Jesteśmy już oczywiście na, na G cztery Skins, no i sprawdźmy w takim razie, co, kto wygra, to znaczy, co wygrasz ze skrzynki Milspec, bo taka jest pierwsza. E, sprawdźmy w takim razie, otwiera się już skrzynka, no i wygrywasz P dziewięćdziesiąt Grim najprawdopodobniej. Po ile ono jest? Złotówkę. No także złotóweczka dla ciebie. Następną skrzynką, którą otworzymy, będzie skrzynka P dwa tysiące. No i zobaczmy, co w takim razie dla ciebie ze skrzynki P dwa tysiące. No tutaj już są ciekawsze, że tak to powiem, petki. Zobaczmy, co będzie dla ciebie. Otwieramy od razu z bomby i mamy chyba handguna, więc nie najgorzej. Powinien to być około siedmiu.
Jej.
Pytanie cztery pięćdziesiąt.
Jej.
cztery pięćdziesiąt i na końcu jest skrzynka, z tego co kojarzę, Small Gift, nie chcę się pomylić, dokładnie, Small Gift. E, także sprawdźmy, co właśnie z tego Small Gifta dla Ciebie, panie Blitzcranku, wleci. I oczywiście może, może się zdarzyć pytanie, co jeśli skin jest niewypłacalny? Kwota e, taka sama, jaka oczywiście jest tutaj, bo popatrzcie, te skiny są nie, niedostępne, ale na spokojnie na, na, na Exchangerze sobie to wymienimy. E, zobaczmy, co wyleci ze Small Gifta. I wylatuje nam, oj, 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 no niestety, chyba jeden z gorszych itemów, chociaż może w F N-ie wyleci. No nie, trzydzieści sześć groszy, no także tak naprawdę teoretycznie najdroższa, ale okazała się najbardziej pechowa. A my przechodzimy już oczywiście do drugiej konkurencji. No i jesteśmy w drugiej rundzie. Pierwszą rundę os-, opuściły nas już trzy osoby. Czy wy domyślacie się mniej więcej, co teraz będziemy robić, czy nie za bardzo? Nie domyślacie się?
Rzucać smoki.
E, nie będziecie rzucać smoków. Będziemy grali oczywiście w Simon e, Mówi. Zobaczymy w Mati Mówi, w Simon Mówi. E, sprawdzimy w takim razie, jak wam to mniej więcej idzie. Ja szczerze w tą grę nigdy nie grałem. Mam nadzieję, że nie będę e, tragiczny. Jeśli ktoś, ktoś nie rozumie zasad Simon Mówi, komuś wytłumaczyć? Mam nadzieję, że chyba wszyscy rozumieją. Oczywiście przypomnę dla osób nieznających, je, możecie wykonywać moje polecenia tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przed powiem Simon Mówi. Czyli na przykład jak teraz mówię kucnijcie, no to kucnąć nie możecie, inaczej zginiecie. Dobra, zaczynamy w takim razie naszą grę. Simon mówi kucnijcie. No. <laughs> No stary, no nie wiem, czy ci to mogę zaliczyć. Trochę ci to zajęło.
No kurde, yy, zakwasy.
<laughs> No dobra, jak zakwasy, okej, okej, okej. Rozumiem, że jeszcze nie rozgrzani. E, wstańcie. <laughs> No kurwa.
Ale ja już od początku stałem.
No to, a ja ci kazałem wstawać? Wstańcie.
Ja pod koniec tego, pod koniec tej rundy już stałem przecież cały czas.
No to ale ja ci nie kazałem wstawać, miałeś kucać.
Ale miałeś kucać!
E, niestety. Hazardzista Skins oraz B B P odpadają, czyli zostaje jeszcze jedna osoba.
Do widzenia.
Zobaczmy w takim razie, kto to będzie. Simon mówi wstańcie. Simon mówi odwróćcie się. W drugą stronę. Okej. Eee, także już w takim razie szybko dosyć, że tak to powiem. Znaleźliśmy naszych zwycięzców, którzy przechodzą do czwartej rundy. E, odpada Hazardzista B B T, e, B B P i Etaszo za żab, za żabą. Dobra, powiem szczerze, masz nick naprawdę niesamowity. Także otwórzmy skrzynki dla chłopaków. Sprawdźmy w takim razie najpierw yy, Maka najpierw. Sprawdźmy w takim razie, co kryje się w M P, w Maku, w Maku, w Maku. Skrzynka za pięć sześćdziesiąt. Zobaczmy, co dla naszego widza oczywiście spadnie.
No i spada niestety Whitefish, no to nie jest chyba najlepszy skin. Złoty czterdzieści cztery, także mega, mega niestety pech. Następną skrzynką jest oczywiście pięć siedem, no i zobaczmy, co z takiego pięć siedem dla widza spadnie. No tutaj, no powiem szczerze, że chłopaki dzisiaj naprawdę macie pecha, bo co skrzynki nie ruszę, to wypada naprawdę, no gówno, pięć siedem za osiemdziesiąt cztery grosze. E, no nie wiem, kto te skrzynki dobierał. No i ostatnia skrzynka M P dziewięć. I jest skrzynka za dyszkę, więc wchodzimy już w tą y, dwucyfrówkę. No i zobaczmy, co z M P dziewięć. No miejmy nadzieję, że w końcu coś naprawdę e, dobrego tutaj wyleci. M P dziewięć. Mamy Darta, to jest cztery złote z tego co kojarzę. Dart drogi nie jest. No niestety cztery złote, jak na razie tylko i wyłącznie jeden profit. Z handguna wyleciało najdroższy item. E, no i dobra, wróćmy w takim razie już na C S A. Nie będziemy tu zrobić żadnych restartów, niestety koledzy tutaj będą leżeć. Przechodzimy do rundy trzeciej. Nie będzie to runda finałowa, bo w tej odpadną dwie osoby, a na finał zostawimy sobie oczywiście, e, zostawimy sobie oczywiście dwie. Waszym zadaniem będzie, chodźcie, chodźcie tutaj za mną, proszę. Simon mówi oczywiście odwołany, możecie na spokojnie, bez stresu, y, pójść. Ustawcie się proszę bardzo równiutko na tej linii w taki sposób. Jak wolicie. Y, nóżki proszę, żeby wam nie wystawały. Okej, okej, okej. E, no i cóż, ustawieni jesteście ładnie. Waszym zadaniem w tej rundzie będzie jak najszybsze wskoczenie na tiketa na A. Czas start. Zobaczmy w takim razie tutaj taki wyścig, zrobimy sobie mini. Kto przegra ten wyścig? Dwie pierwsze osoby są bezpieczne. Na początku biegnie Słowik, za nim zaraz biegnie, e, Szaszłyk i te dwie osoby w tym momencie wskoczyły. Prz-, o, e, przedostatni był Waler, a na samym końcu, e, mamy, mamy pana... Mamy... Także nie wiem w sumie, czy mogę czytać ten nick, nie mam pojęcia. Także ty odpadasz i oczywiście pan Waler odpada. E, w takiej kolejności, także dla pana, e, Skins Army już wolę chyba przeczytać. Otworzymy, e, skrzyneczkę Ceomeo, a dla pana, e, a dla pana Walera otworzymy skrzynkę Deagle. No i sprawdźmy w takim razie, co wyleci nam, e, z Ceomeo.
Pozdro, pozdro odcinek, pozdro odcinek.
Skrzynka za czternaście złotych. Podrożała? Tak mi się wydaje.
Wielka dwójka.
Ona chyba trzynaście sześćdziesiąt wcześniej kosztowała. Dobra, sprawdźmy. Koniec gadania. czternaście złotych i uwaga! <laughs> Ja pierdolę, ale dzisiaj jest pech. Ironwork za złotówkę. Także na początku, na początku, na początku odcinka powiedziałem, że gorzej jak u Izaka nie będzie, <laughs> ale chyba jak na razie nie jest.
Niemożliwe.
No i skrzynka, y, Deagle.
Retake.
Zobaczmy, co z Digla dla pana Walera wyleci. Uwaga, szesnaście złotych. No mam nadzieję, że w końcu coś naprawdę fajnego wam wyleci. No bo to miejmy taką nadzieję. Wszystko jest robione. O, jest. A, to też jest gówno chyba, nie? Lightning Road nie jest najdroższym skinem. Zobaczmy, ile to jest warte. cztery złote!
cztery złote. No naprawdę dziś...
Niemożliwe, że skrzynka za cztery złote jest najlepsza aktualnie.
No ja, jak na razie skrzynka za cztery złote to prawda prowadzi z handgunem. No powiem szczerze, że średnio to wygląda, ale przejdźmy już do ostatniej rundy. Szaszłyk i Słowik zmierzą się w niej, także zapraszam was chłopaki, chodźcie za mną. Zapraszam tutaj oczywiście ze mną, ustawcie się ładnie w tym miejscu i zacznijmy rundę finałową. Proszę sobie wskoczyć tutaj na elegancko na ławeczkę i na niej ładnie przebywać. Ja podskoczę na chwilę na mida, zerknąć jedną rzecz. Także cóż, waszym zadaniem w ostatecznej rundzie, dawcio kurwa, bo ci strzelę.
Dobra, Mati, czekaj, czekaj.
Waszym zadaniem w rundzie ostatecznej będzie wskoczenie oczywiście z okna na shorta. I czas start. Zobaczmy, komu pierwszemu się to uda. Zobaczmy w takim razie, no oczywiście tutaj e, kto to próbował skoczyć? Szaszłyk, Słowik. No i sprawdźmy, kto w takim razie pierwszy wskoczy. <laughs> Ile chłopakom to przede wszystkim zajmie. To jak na, jak na razie bawię się przednio, szczerze powiem wam chłopaki.
To jest takie proste, kurwa.
Źle. Weź się, nie powiem co.
Oj, oj, oj. Co jak nie wskoczą? No nie mam pojęcia. Chyba powinni wskoczyć. Czekajcie.
Mati, weź mnie dodaj, ja wskoczę na tego shorta za pierwszym razem.
<laughs> Cicho, cicho, czekajcie. No ja chyba jednak wolę tę tą perspektywę. To nie jest chyba takie trudne, nie? Nie no, da radę. Chłopaki, no nie róbcie jaj. Chciałbym to widzieć naprawdę. Nie wiem, czy wam pokazywać każdy ten moment, każdy ten upadek. Ale chłopaki jak na razie mają problem ze wskoczeniem do okna, co dopiero z okna na shorta. No dobra, jeszcze tak dwadzieścia sekund popróbujecie, później wydaje mi się, że troszeczkę ułatwimy wam chyba tą konkur- konkurencję. Bo jak na razie widzę, że mamy, mamy pewien problem. Dobra, macie jeszcze chłopaki po dwóch skokach. Ach, o, szaszłyk tu już był bardzo blisko. Macie po dwóch skokach i chyba zmienimy wam wtedy konkurencję, także szaszłykowi został... Chociaż nie no, nie będziemy tak robić. O, o, o! No Słowik był naprawdę blisko. Dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz, próbujcie ostatni raz. Dobra, no niestety tu się zblokował i Słowik, ostatnia próba. <laughs>
Czekaj, czekaj.
Dawaj, Słowik.
No nic, dobra, stop! Musimy zrobić dla specjalnych uczestników, specjalnych finalistów specjalną konkurencję.
Przestań.
<laughs> Także zmieniamy zasady, skok będzie, bo ja chcę <laughs> zobaczyć wasz movement, ale tym razem nie skaczecie z okna do shorta, a z okna do okna tutaj. I musicie skoczyć w to miejsce, żeby wygrać, tak jak ja w tym momencie.
Zobaczmy, kto to zrobi pierwszy. No to nie jest trudne.
No przecież to jest...
No i szaszłyk.
Przecież to było za proste, no kurde, ja nawet nie miałem szans, bo byłem na dole.
No nic, no nic. Co jest, cóż ja ci powiem. Szaszłyk jest zwycięzcą, Słowik miejsce drugie. Mieliście równe szanse, że tak to powiem, na pewno na, na pewno na skoku z, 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 z okna do shorta.
Let's go.
Dobra, chodź tutaj. Dobra, w sumie możemy już iść otwierać. Także w tym momencie dla pana Słowika, czyli naszego coacha, że tak to powiem, otworzymy skrzynkę Dodge. Zobaczmy, co z tej skrzynki Dodge wyleci, czy to w końcu coś dobrego, bo jak na razie dzisiaj mamy tragedię. Oczywiście tutaj mamy sześćdziesiąt siedem procent szans na chamskiego, chamskiego stickera za szesnaście groszy, ale liczmy, że ten, ten sticker nie będzie. Chcesz zobaczyć testowe otwarcie, czy od razu przejść do rzeczy?
Testowe, testowe, zrób testowe raz, no.
Dobra, raz testowe. Z racji, że zaproponowałem, no dostałbyś I'm and Fire. No i pytanie, czy teraz powtórzy się ta sytuacja? Uwaga! <laughs> No niestety.
Ja pierdolę.
Sticker za szesnaście groszy. No i przejdźmy już do creme de la creme dzisiejszego odcinka, czyli skrzynki expensive. Skrzynka expensive, no miejmy nadzieję, że chociaż ona nie zawiedzie. Panie Szaszłyku, testowe otwarcie, czy lecimy na żywioł?
Od razu, od razu, od razu, od razu.
Lecimy na żywioł i zobaczmy, co wygrasz. Gówno!
Ja.
Wow.
pięć złotych.
Powiem szczerze, ja jestem siedem złotych.
Najdroższa, najdroższa skrzynka na drugi.
Naj, najdroższy win. Powiem szczerze, byłem przekonany, że nie wyjdzie to gorzej od Izaka, jednak chyba się dało, chłopaki. No i co, widzowie, jeżeli podobał wam się w taki, taki oto odcinek, taki, w takim formacie, taki pomysł, że tak to powiem, mój troszkę autorski, troszkę podjebany od Izaka, link oczywiście do głównego macie e, w opisie, bo będzie odcinek do Izaczka, możecie zobaczyć, jak to u niego wyszło, wydaje mi się, że u niego troszkę lepiej. A skinami myślałem, że ja nadrobię, no ale cóż. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, dawajcie znać, czy chcecie takich więcej w komentarzu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie ciepło, siema!